Jak pewnie wiecie, a na pewno wiecie oglądając moje materiały, jestem dumnym posiadaczem trzech kotów. Z tego faktu wynikają rozliczne korzyści, ale jest też jeden spory minus. Wszystko jest w kocie. Z białą sierścią na koszulkach przestałem już tak naprawdę walczyć w myśl zasady, że kocią sierść na ubraniach można tylko i wyłącznie nosić z godnością. Jeżeli jednak chodzi o mieszkanie, no tutaj jeszcze walka trwa, natomiast muszę przyznać, że zarówno kocia sierść, jak i żwirek są naprawdę zaciętymi przeciwnikami i kiedy ja atakuję z frontu, one zachodzą mnie od flanek. To, co chcę przekazać, to fakt, że w czasie domowych porządków większość czasu pochłania próba doprowadzenia podłogi do stanu używalności. Generalnie sprzątanie jest czynnością z gruntu raczej mało przyjemną, dlatego kiedy odezwał się do nas Electrolux, który jest sponsorem tego materiału, z propozycją odkurzacza, który sam jeździ, powiedziałem tylko tak, poproszę. Co więc potrafi Electrolux siedemset Turbo Drive? Przekonajmy się. No dobrze, o co więc w ogóle chodzi z tym Electroluxem siedemset? No cóż, jest to odkurzacz bezprzewodowy nowej generacji wyposażony w wiele technologii, które ułatwiają codzienne sprzątanie. Pierwszym z nich i swoistą gwiazdą przedstawienia jest oczywiście mechanizm Turbo Drive zamontowany w elektroszczotce. Dzięki nim z odkurzaczem absolutnie nie trzeba się siłować i no cóż, mogę powiedzieć, że faktycznie sam jeździ. Dzięki temu sprzątanie jest o niebo wygodniejsze, a fakt, że sama maszyna waży poniżej dwóch kilo, dodaje bardzo dużo do wspomnianej wygody. Drugim bardzo ważnym aspektem jest indukcyjny silnik maszyny, który tutaj kręci się aż sto dziesięć tysięcy razy na minutę. Co mi to mówi? No, raczej niewiele, natomiast muszę powiedzieć, że sprząta on bardzo, bardzo skutecznie. Ba, przygotowałem dla Was mały eksperyment, żeby pokazać Wam tę wspomnianą skuteczność. W tym pudełku mam jedną z najtrudniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o odkurzanie, czyli sierść wyczesaną z moich kotów, a w tym coś, co roznosi się po domu każdego kociarza, czyli żwirek. Spokojnie, jest czysty. Teraz rozsypię te rzeczy tutaj po podłodze i dywanie w studio i zobaczycie, jak Electrolux sobie z nimi poradzi. W normalnej sytuacji Grzesiek chyba ukręciłby mi za coś takiego głowę, ale jestem przekonany, że tutaj nie będzie żadnego problemu.
Huh. No, muszę Wam powiedzieć, że sporo się namęczyłem, żeby nie sprzątnąć wszystkiego za jednym zamachem. Dużo bardziej się namachałem, przenosząc kamerę z miejsca na miejsce, niż faktycznie sprzątając. I oczywiście, próbka tutaj była relatywnie mała. Natomiast nie bójcie się, Electrolux siedemset ma zapas energii, żeby posprzątać mieszkanie nawet o powierzchni aż stu dwudziestu metrów kwadratowych. Wszystko dlatego, że bateria w tym modelu ma aż cztery amperogodziny. Dodatkowo Electrolux zredukował tutaj temperaturę nagrzewania się silnika, dzięki czemu samo urządzenie posłuży nam teraz dłużej. Oczywistym jest, że wraz z Electroluxem siedemset otrzymujemy też cały zestaw akcesoriów pozwalającym nam dokładnie wyczyścić różne powierzchnie. Od zwykłej końcówki, przez taką do czyszczenia na przykład małych elementów, po taką pozwalającą sięgać w trudno dostępne miejsca, jak na przykład pod fotele samochodu. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj stację dokującą, która pozwoli nam na wygodne ładowanie całego zestawu. Myślę, że podsumować to można tylko w jeden sposób. Jeżeli ktoś ma czworonoga, zdecydowanie doceni, co potrafi ta maszyna. Mi ciężko wyobrazić sobie, w jaki sposób ręczne odkurzacze mogłyby być jeszcze wygodniejsze. Dlatego, jeżeli męczy Was sprzątanie, zdecydowanie warto postawić na taki sprzęt. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!